Znowu, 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 znowu wjeżdżam. Jak papa mobile papieża, faza wieża. Chociaż nie mam pierza, latam łapię skille wiesza. Halo wieża, mamy tu coś dla każdego zwierza. Nie dla leszcza, co na klesza, tu po buchu zjeżdża. Nie udawaj palbatona, nie proś o sneakersa. Jak perpetuum mobile, my nie możemy przestać. To miłość serca, nie mizia mi po piersiach. Ale co 3 miesiące mi to wynagradza w dzieciach. Ho, pozytywny vibe, nie Rammstein. Czuję IQ zryw, mów mi Einstein. Znów gra mi beat, groove jest w Nike'ach. Adin, 2 trip, łajka. Znów jakiś spajkam, ziora przez ramię. Bujam się z tym, mam wyjebane. Kocham ten stan.
Hey guys, witam was w moim pierwszym odcinku World of Tanks. No tak, jeszcze <clears throat> dopiero konto stworzyłem. Tam mi się czystego będę serię prowadził. Gra jest na największych wymaganiach u mnie, więc może być trochę, no ciężko. No to lecimy. Wziąłem ten czołg ze względu na to, że pójdziemy potem do AMX-a, LCMX czy jakoś tak. A myślę, że jedna bitwa będziemy kończyć odcinek. O ile przetrwam tą jedną bitwę całą. Bo jak nie, to będzie źle. Jeżeli ktoś by chciał pograć na World of Tanks, jeżeli też ktoś zaczął, jak chce mi się grać samemu, to piszcie mi na PW lub w komentarzach. Jeżeli wam się podoba, to też dawajcie lajki, suby. O, trochę nie, ale 11 FPS-ów. No przez to nagrywanie jeszcze mi się film renderuje, to jest co innego. A nie chce mi się wymagać, zbyt to mi się podoba.
Jazda.
No już idiota strzela głupi. Taką puszką muszę jeździć, wiesz. No tam zmieni się to. W końcu podporucznik Arkros tutaj melduje. Nie, lecimy, lecimy tutaj. Jedzie ktoś za mną, czy nie? Ja idę na pierwszy odstrzał. To myślę, że jeszcze jakieś mody na nowy celownik gram albo coś. Bo z takim celownikiem to niezbyt. Dobra, jedziemy tutaj zobaczyć z nim. No patrzcie na, co za debil. Tak, czekaj, wypchniemy go troszkę. O. Chaj się kurwa rozkujewany.
Nie.
Przeciwnik oberwał. Urządzenia obserwacyjne uszkodzone.
O Boże. O, przypierdolę to. Łe.
Radio oberwało! Pracujemy na małej mocy!
Ale się rotuje. Dobra, lecimy tam. O Jezus. Ale powiem wam, że <clears throat> jak na największych wymaganiach renderowanie filmu plus fraps, no to nie tnie się zbytnio mocno. Dobra, no co jesteśmy w dupie? Trzymaj się bardzo. Pójdziemy temu pomóc. A powiedzcie mi, bo zauważyłem, że bardzo, no jak mój brat grał, zauważyłem, że bardzo mało osób jeździ Mausem, tylko przeważnie te S100, jakieś niszczyciele. Co jest lepsze, niszczyciel czy Maus? Znaczy S100 czy Maus? Tak powiem. Czyli wiecie, no czy, albo też mi podpowiedzcie, jaką drogą iść, czy jaki jest dobry czołg, jaką drogą iść. Jezus. Dostałem w ciery. To się w każdym momencie może zmienić. O, możesz strzelać, to traf. No też, mi w dupę. Proszę cię. O, ten jebaka syberyjska.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No, my tu dwóch reszta się pochowała. Wyjechać czy nie wyjechać? O, już się pięknie robi.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Kur... Ja! No cóż. Zobaczymy, jak to do końca będzie wyglądało. A tego epizod stoi. Podporucznik Arcross zlikwidowany. A zobaczymy, jak ta bitwa się dalej wytoczy. Tutaj to będzie na tyle? Serio? Pomóc tam temu tutaj z przodu. To nie. Walk no ja. Ryj. Dobra, dwóch. No. A dostawali wcierę na początku, wiedziałem, że tak będzie. Że te tutaj dwa głupie kołki stoją jak but. A miało być tak pięknie.
Raz. Dwa. Dobra, teraz ten. Jak powiem, chujowy team. Może też będzie odcinek Slendera. Niedługo będzie może Seven Daysa. Ale też jeszcze zobaczę. Jak będę miał czas, to nagram, a jak nie będę miał czasu, to nie nagram. No i jeb dalej. Dźwięki miał łeb. O. Pięknie było. Porażka, czy ten głos. Czy ta muzyka w tle. <laughs> Nie no, proszę was, tyle jeszcze z premium. Jezus. No to ja wam dziękuję. Z World of Tanks myślę, że będzie częściej odcinek. No to tyle z tego, no. Co tam jest do powiedzenia? Lajkujcie, subskrybujcie. Dzięki, cześć, na razie.
And they still feel so wasted on the